Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit U S A kropka P L. K P S Siedlce przegrał zero trzy w drugim półfinale play-off pierwszej ligi z H K S Chełm.
Na pewno nie byliśmy przed, w ogóle przed rozpoczęciem tej fazy półfinałowej z, w roli faworytów w meczu z Chełmem. Jednakże z perspektywy teraz, zwłaszcza tego pierwszego meczu, bardzo nam szkoda, ponieważ mieliśmy dwa zero w Chełmie i, i troszeczkę zabrakło tego doświadczenia, tej chłodnej głowy. No dzisiaj no tutaj już chłopaki z Chełma, no przede wszystkim największa różnica, myślę, była na zagrywce widoczna, ponieważ naprawdę rozstrzelali nas. Jak wiadomo, u nas na hali nie ma gdzie tych piłek pchać do góry, ponieważ sufit jest nisko. No i dzisiaj tak na dobrą sprawę zaważyło ich doświadczenie i pokazali, że rzeczywiście są jedną z najmocniejszych, najmocniejszą drużyną w tej lidze i, i rzeczywiście mogą myśleć o tych, o plus lidze, ponieważ naprawdę no, grają bardzo dobrą siatkówkę. My dzisiaj nie byliśmy w stanie się przeciwstawić. Troszkę nam zabrakło chłodnej głowy w, tej, w tym trzecim secie, bo była szansa nawiązać walkę, jednakże no, po prostu dzisiaj chłopacy z Chełma byli lepsi.
Przez pół meczu zapowiadało się na demolkę i wygraną gości trzy zero. Tak się skończyło, ale w drugiej połowie spotkania K P S toczył zacięty bój z najlepszą drużyną rundy zasadniczej i beniaminkiem przyszłego sezonu Plus Ligi.
Myślę, że ja też dołączyłem do zespołu, tak z marszu mogę powiedzieć. A chłopaki tutaj już, już większość pracy wykonali i teraz zbierają tego owoce, bo, bo widać, że fajnie mają poukładaną grę i cieszę się, że mogę chociaż chwilę z nimi tutaj poprzebywać w tych najważniejszych meczach i, i cieszę się, że też wygraliśmy trzy zero to spotkanie. Fajne wspomnienia, no Siedlce zawsze są gdzieś w moim, w moim sercu tak naprawdę, bo tutaj zaczynałem, później z krótką przerwą wróciłem też na jeden sezon. Dobrze się znamy z trenerem Chwastyniakiem, z trenerem Nowakiem. No masę, masę czasu i masę miłych wspomnień tutaj mam z Siedlec.
W meczu o trzecie miejsce K P S zagra z przegranym meczu Mickiewicz-Kluczbork M C K S Jaworzno.
Zdro-, ze zdrowiem różnie bywał u niektórych chłopaków u nas, jednakże te, tak jak to mówił trener, ja to też wcześniej już wspominałem, takie medale, takie mecze, takie medale się wyciąga z wątroby, ponieważ to nie tylko my jesteśmy zmęczeni, wszystkie drużyny już są zmęczone, ale na pewno uważam, że względem całego sezonu my, klub, kibice, którzy nas co mecz licznie wspierają, na pewno zasługują na ten medal na koniec, żeby powiesić go na szyi. No i bardzo bym tego sobie życzył i, i mam nadzieję, że tak będzie.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z U S A w w w kropka bit U S A kropka p l. Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit U S A kropka p l.